Nie wiem, czy kiedyś się nad tym zastanawialiście, że narodzenie Syna Bożego jest albo wielkim kłamstwem i nieprawdą, albo jest prawdą. Nie ma innych opcji. Albo Syn Boży odwieczny przyszedł kiedyś tutaj na ziemię, rodząc się z kobiety, albo nigdy tego faktu nie miało miejsca, czyli jest po prostu kłamstwem. Jeśli jest kłamstwem, to jest jednym z największych oszustw i bardzo niebezpiecznych, ponieważ niosło ze sobą wiele nadziei, wiele tęsknot, a tym, którzy zaufali, na finale ich życia okazało się rozczarowaniem. A wielu ludzi za to oddało swoje życie. Ale jeśli jest prawdą i my w to głęboko wierzymy, to przez chwilę posłuchajcie. Jeśli jest prawdą, że Syn Boży stał się pewnego dnia człowiekiem, rodząc się z dziewicy, co to znaczy? To znaczy, że istnieje Bóg, który istnieje od wieków i wraz z Nim istnieje Syn Boży. Jeśli Boże Narodzenie jest prawdą, to także prawdą jest Biblia, bo o tym wszystkim czytamy w Biblii. Jeśli Boże, Boże Narodzenie jest prawdą, to prawdą jest to, że ten Syn Boży został przeznaczony na to, aby przyjść na świat z powodu pewnego problemu, który dotyczy każdego z nas. Jeśli Boże Narodzenie jest prawdą, to znaczy, że Bóg stworzył człowieka na swój obraz i swoje podobieństwo. Prawdą jest także to, jeśli Syn Boży rzeczywiście się narodził, że człowiek, który został stworzony w przecudownych warunkach ogrodu Eden, miejsca, którego nazywamy rajem, pewnego dnia dokonał bardzo złego wyboru. Mając wolną wolę jako stworzony na obraz i podobieństwo Boże, zadecydował, że Bogu nie będzie posłuszny i musiał opuścić to miejsce. Po prostu zgrzeszył.
A grzech to oddzielenie od Boga. I od tamtego czasu, jeśli Boże Narodzenie jest prawdą, jeśli jest prawdą, że Syn Boży przyszedł tutaj, to prawdą jest to, że każdy z nas rodzi się na świecie skażonym grzechem i każdy z nas z tym grzechem ma problem. Jeśli, pro, jeśli prawdą jest to, że Syn Boży się narodził, to prawdą jest to, że przyszedł tutaj po to, by rozwiązać nas, nasz największy problem. Problem rozdzielenia od Boga, problem naszej grzeszności i problem naszej samotności. Bo człowiek bez Boga, nawet jeśli jest otoczony wieloma ludźmi, ciągle czegoś mu brakuje i odczuwa swoją samotność. Jeśli prawdą jest to, że Syn Boży narodził się rzeczywiście tutaj na tej ziemi, to prawdą jest to, co On powiedział. A On powiedział, że jest drogą, prawdą i życiem. I że nikt nie przychodzi do Boga inaczej jak przez Niego. Jeśli jest, jeśli jest prawdą to, że Syn Boży się narodził, to prawdą jest także to, co On powiedział, że On jest zmartwychwstaniem i życiem. I kto w Niego wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Jeśli jest prawdą to, że Syn Boży się narodził i przyszedł tu na ten świat, to też znaczy, że nikt z nas żadnym swoim uczynkiem, żadną przynależnością kościelną, religijną czy brakiem tej przynależności nie jest w stanie zapracować na życie wieczne. Bo jeśli by tak było, to on nie musiałby się tu narodzić. Ale jeśli jest prawdą, że Syn Boży przyszedł na świat, to jest prawdą także to, że my, którzy jesteśmy oddzieleni od Boga, a między Bogiem a nami jest wielka przepaść, to prawdą jest to, że przez swoją śmierć Syn Boży utworzył most między Bogiem a nami ludźmi. Jeśli prawdą jest to, że było Boże Narodzenie, że Syn Boży przyszedł na świat, to prawdą jest także to, że ci, którzy przyjęli Go do swojego serca, stali się dziećmi Bożymi, bo tak mówi Biblia. Kochani, albo jest prawdą to, że Syn Boży przyszedł na ten świat w osobie Jezusa Chrystusa i zapewnił nam wieczne zbawienie, przebaczenie grzechów, stał się dla nas drogą do nieba, jest zapewnieniem tego, że Bóg nas kocha i warto Mu wtedy zaufać. Albo to nie jest prawdą i trzeba sobie dać z tym tak zwany święty spokój.
W takim razie w jaki sposób najprościej sprawdzić to, czy rzeczywiście Syn Boży stał się człowiekiem i jest to prawdą, czy tego faktu nie było? Wiecie, że jest jeden bardzo prosty sposób? Ten Syn Boży powiedział, że nikogo, kto do Niego przychodzi, On nie odrzuca. Więc wiecie, jak najlepiej sprawdzić? Podpowiem wam moją historią. To było dokładnie trzydzieści sześć lat temu. Na mojej uczelni. Ja bardzo lubiłem rozmawiać o Panu Bogu, zadawać trudne pytania, zapędzać ludzi w kozi róg swoimi przekonaniami. Aż tego pamiętnego wieczoru dwie dziewczyny, które wierzyły w to, że Syn Boży przyszedł na ten świat jako człowiek, powiedziały mi tak: potrafisz na ten temat dyskutować, ale nigdy w życiu nie zrobiłeś takiego kroku polegającego na modlitwie, na rozmowie z Bogiem. Nigdy nie powiedziałeś Bogu, jeżeli jesteś, to proszę Cię, żebyś mi się objawił, żebyś mi pokazał, czy to rzeczywiście jest prawdą. I przyznam się wam, że miały rację. Nigdy w życiu własnymi słowami nie poprosiłem Pana Boga o to, żeby mi pokazał, czy to jest prawdą, czy nie. I tego pamiętnego wieczoru, zmuszony przez te dwie dziewczyny na uczelni, powiedziałem tak w ich obecności. Panie Boże, tak naprawdę klęknąłem i modlę się, bo one mnie do tego zmusiły. Ale jeśli jesteś, to proszę Cię, abyś zmienił moje życie. I powiem wam, nigdy nie przypuszczałem, jak bardzo brzemienną w skutkach będzie ta modlitwa. Bo niemalże od następnego dnia zacząłem odczuwać, że jest ktoś blisko mnie, kto mnie kocha, kto rozprawił się z największym problemem mojego życia, czyli przebaczył mi moje grzechy, że jest ktoś, kto jest zatroskany o mnie i to, żebym go jak najbardziej zrozumiał, zrobił coś wielkiego dla mnie. Przyszedł do mnie w ludzki sposób. Wyobrażacie sobie? Bóg, chcąc być przez nas zrozumiany, przyjął najbardziej zrozumianą dla nas postać. Postać człowieka. Nie urodził się w pałacu, tylko w śmierdzącej stajni. I rozumie ludzi, którzy rodzą się w takich warunkach. Był emigrantem, bo zaraz musiał uciekać z ojczyzny. Rozumie emigrantów. Był zdradzony przez przyjaciół, dlatego mój Bóg rozumie zdradzonych ludzi. Był pogrążony w cierpieniu, dlatego rozumie ludzi, którzy cierpią. Mało tego, umarł, dlatego rozumie, co to znaczy śmierć, ale zmartwychwstał. Bo jeśli prawdą jest to, że Syn Boży, Jezus Chrystus, przyszedł na ten świat jako człowiek, to prawdą jest to, że umarł i zmartwychwstał.
Proszę Państwa, najlepszą rzeczą, jaką możemy zrobić, to przyjść do Boga i powiedzieć: Boże, jeśli jesteś, to chciałbym to poznać, czy to jest prawdą. Nic to nie kosztuje. Zakończę prostą historią. Gdy mieszkałem w innym mieście, tutaj w kościele ludzie wiedzą, że jak mówię, gdy mieszkałem w Ciechanowie, to wszyscy się śmieją, bo był taki czas w moim życiu. Miałem takiego znajomego fizyka. I zwykle, gdy go spotykałem, to spotykałem go na bazarze. I gdy widział mnie z daleka, to krzyczał: Boga nie ma! Gdyby był Bóg, to by nie było, i wymieniał mi te wszystkie rzeczy. I mówi: jestem fizykiem i wiem, i wiem, że Boga nie ma. I kiedyś mu powiedziałem: wiesz co, ja mam dla ciebie ba- bardzo prostą podpowiedź. Zrób to, co ja zrobiłem. Powiedz tak: Boże, jeśli jesteś, to proszę cię, żebyś się mi objawił. Wiecie, co mi powiedział? Nie zrobię tego. Bo co to będzie, jeśli by tak się stało? Kochani, jeśli jest prawdą, że Syn Boży stał się człowiekiem, to znaczy to, że Bóg tak bardzo ciebie kocha i mnie kocha, że pomimo naszych słabości i grzechów chce mieć nas blisko siebie. Stąd też stał się jednym z nas. Zapłacił cenę wszystkich naszych grzechów, abyśmy my dzisiaj mogli cieszyć się życiem wiecznym.